Jest dwóch członków wyprawy, jest i trzeci Don Pedro. Zaraz się ujawni i mamy tutaj... O, nie w tą stronę, w tą. Popatrzcie, będziemy ćwiczyć koordynację, nie. Cholerka, nie wiem. A, w tą stronę! Kropeczka, Mały Szlak Beskidzki. I co? I mamy naszego Don Pedro. Tajny agent z Doliny Deszczowców. Jest nas trzech. Trzech gniewnych wilków. Cóż to dla nas? Zrobimy te 150 parę kilometrów w ciągu jednego dnia? No co, startujemy. Oczywiście z tego podniecenia. 150 kilometrów wycieczka to oczywiście jest 137. A tak poważnie to, kochani, jesteśmy w Bielsku Białej. Straconka, przystanek nazywa się Górska Kościół. Tu należy wysiąść, szukać kropeczki. No i co? I w drogę. Czy tylko mi tak się chce, czy wam też?
Mi też.
Iza?
Lecimy, lecimy.
A gdzie ty jesteś?
<laughs> Lecimy.
A, tutaj jesteś. Lecimy, tak. Chociaż już padły głosy. Mati, nagrałeś, co miałeś nagrać, to może wracamy. Nie, kochani, nie tak lekko. Nie będzie tak dobrze. Odbicie w lewo, ulica Czupel. A tutaj ekipa, proszę zobaczyć, ustawia kijki. Dominik, masz?
Mam, możemy iść.
Dobra, no to co, zapinaj narty
Tak jest, startujemy. Możemy jeździć.
i ogień. Zobaczcie, biegowo, wiecznie uśmiechnięta nasza myszka. Jest dobrze. No to co, idziemy, kochani. Oczywiście będziemy nagrywać tylko w tych momentach, gdzie nie będziemy sapać. Będziemy uśmiechnięci i po prostu będzie fajnie. O, teraz możemy pomachać. Doszliśmy na taką piękną drogę. Tutaj te podejście, o którym każdy mówi. Tam widać za Izą na drzewie strzałeczki, skręć i tam poniżej szlak czerwony. To jest to podejście, co każdy mówi, że zaczyna się od staconki grubo, ostrym podejściem. Oczywiście my już tutaj, wiecie, drugi dzień biwakujemy, oddech uregulowaliśmy. Dominik właśnie wstał. O, proszę, jest. Pani Izabelo, ile tam na budziku już mamy? Przeszliśmy kilometrów.
Zaraz wam powiem.
Kochani, ile mniej mamy do kropeczki w pięknym miejscu. A gdzie, to pewnie wiecie, dokąd zmierzamy.
Czarny będzie, nie?
I już patrzymy, tu się nagrywa, każdy ma swoją funkcję. Dominik pociesza zespół, że będzie dobrze.
1,2.
1,2 km, kochani. Cieszymy się z takich małych rzeczy.
Jest!
Hurra! Jest, tak?
37 minut.
No, Dominik mówi, dobrze już było. W taki sposób właśnie nas pociesza. A my co? Idziemy dalej. Nami taki piękny las. Dominik, są tu niedźwiedzie?
Mówili, że nie ma.
Nie, no mówiłem o jednym.
A no to ten to jest bezpieczny, to tak, to może on być.
Tak, i on jeszcze kameruje, kochani.
<laughs> Turysta.
I tam dalej. Dobra, Dominiku, idź, zobacz, jak tam fajnie było, a my, wiesz, 11 z powrotem.
Dobra, dobra, przyjedźcie po mnie jutro.
Dobra, trzymaj się, cześć. No. Idziemy za nim?
No idziemy, idziemy.
Czy zostawiamy go?
<laughs> Biegiem.
Ale łyknął, nie? Że nie ma niedźwiedzi. Jest łatwowierny chłopak. Na razie. Proszę. I każdy mówił, zatrzymaj się, poglądaj widoki. Jak Dominik, co widać?
Bunkrów nie ma, no ale też jest zajebiście.
Ani są dobre humory. Zobaczymy, jak będzie przed 30 dzisiaj kilometrem. Po prostu tych widoków dzisiaj nie będzie, za wyjątkiem. O, tu mamy taki widok na drugim planie. A tam popatrzmy, bo jakby nagle było, że Dominik stwierdzi, że trzy schody bierze na nas, to żebyśmy to udokumentowali.
Siłuję Boży
O, ciężko było, trzy schodki, ale Dominik zaliczył panią Jolcie.
Daj radę.
No, kochani, popatrzcie. Doszliśmy już do Gaików, 808 metrów nad poziomem morza. Mamy tutaj stację Meteo i mamy wspaniałą pogodę. 10-11 stopni, jak na tym momencie widać. Jest przychmurzone delikatnie. To takie mgły są, nawet nie chmury. Więc jeszcze wszystko, widzicie, paruje. Izabelka uśmiechnięta. Dominik czyści swój ekran od cycki.
Tak jest.
A tutaj nie wiem, czy jakiś konkurs. Kto odgadnie kod. Kochani, co tam mamy dalej? Hrobacza Łąka. Stąd nie widać. Może się cofniemy. Piękna aura tego lasu. Hrobacza Łąka 1, 1 godzina. Delikatny oddech. Troszkę jakby się rozjaśniło. To co, ekipa?
Do zobaczenia.
Do zobaczenia. I pani Iza dochodzi. Pani Iza, uśmiech.
Nareszcie. Was dogoniłam.
Nareszcie. I kochani, podchodzimy. Pięknie. I mamy groniczki. 839 metrów nad poziomem morza. Dominik swój rekord wysokościowy.
Tak jest.
Dzisiaj.
<laughs> Dzięki.
<laughs> Dzisiaj oczywiście, bo to jest zdobywca już K2 i wielu, wielu innych szczytów. Zobaczcie, tak wygląda tygrys Himalajów. No i tak, pani Izo, ile tam już mamy na budziku kilometrów?
Aha, dobra.
Nie wiem, tam jakiś pies? Czy jakieś tam zwierzę, widzisz?
Aha.
Gdzie?
Coś biegnie, no.
Nie sarna jakaś?
Albo sarna. No. Posiłek regenerujący. Tutaj pani Iza sprawdza, gdzie ten. A my jesteśmy na przełęczy u Panienki.
6.
I jak słyszeliśmy, mamy już 6 km za sobą.
6.
131 nam zostało. Przełęcz u Panienki. Pięknie. I tu możemy iść na Gaiki. Skąd przyszliśmy? Do Straconki. Straconka 1,45. Można zejść do Kóz przez Kamieniołom. Bardzo fajna trasa, jak ktoś jest tutaj z terenów Kóz, Kęt czy Bielska Białej, Wadowic. To naprawdę niedzielny, fajny spacerniaczek przez przełęcz u Panienki właśnie w tamtym kierunku na Hrobaczą Łąkę. A tam powoli, powoli spod tych mgieł wyłania się Bielsko-Biała i Kozy. No, myślę, że na górze będzie jakiś ładniejszy widok. A my co? Bułeczka, szamanie, picie, jedyneczka w krzakach i suniemy dalej. I kochani, jesteśmy 828 metrów, Hrobacza Łąka. Jak widać, po nas zmęczenia nie widać. Jesteśmy twardzi, uśmiechnięci. Tak, przed chwileczką łzy otarliśmy.
Tak jest.
Łzy smutku, zmęczenia.
I szczęście.
No, zaraz sprawdzimy. Ale domyślam się, że już 10 kilometrów jest za nami. I proszę bardzo, co tu pięknego. Zwłaszcza to można widzieć, jadąc z Bielska Białej w kierunku na Wadowice, na wysokości Kóz. Widać piękny krzyż, który w nocy świeci. Spójrzcie, jaki on jest olbrzymi. I jeszcze raz spojrzenie na krzyż, który od dolnej podstawy, już tej prostej, ma światełka i na ramionach. I to właśnie widać, przemieszczając się z Bielska w kierunku na Wadowice. I proszę zobaczyć, dla takich właśnie miejsc chodzimy po górach. Jak często się mnie znajomi pytają, co nas tam ciągnie. A no spójrzcie, jaki piękny widok. Panorama Bielsko-Biała, stamtąd właśnie przyszliśmy, a tu na dole kozy.
No i dom turystyczny.
Poniżej Hrobaczej Łąki, poniżej tego krzyża, warto zejść troszkę niżej. Mamy tutaj dom turysty, takie prywatne schronisko na Hrobaczej Łące, gdzie myślę, że można usiąść, pieczątkę przybić. Jest, widzę, jakiś cennik. Podejdziemy zaraz. Proszę. We wtorek, a dzisiaj jest wtorek, czynny od 10. Proszę, mamy godziny. Jakby ktoś
We wtorek schronisko w sezonie.
potrzebował numer telefonu, żeby zadzwonić, ustalić sobie jakiś nocleg, a my wycieramy buty i no i co, no i wchodzimy zobaczyć, jak tutaj jest. Bardzo przyjemnie, w drewnie. No, kochani, nic tylko korzystać, włócząc się po beskidzkim małym szlaku, czy po szlakach Beskidu Małego. Proszę bardzo, jest cennik, bardzo fajnie, super, korzystajcie, fajne miejsce.
Dzień dobry.
Gospodarz nas miło wita. Dzień dobry.
Czyżby kończycie mały szlak?
Zaczynamy.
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 Już tyle słyszę entuzjazmu, jakby to był koniec.
Proszę. My mamy cały... No i tak, już herbata się robi w schronisku. No i co? Pierwsza pieczątka. Gdzie tu mamy górę, gdzie mamy dół? Pierwsza pieczątka na małym beskidzkim szlaku. Odbita. Beskid Mały, dom turystyczny na Hrobaczej Łące. Dobra, kochani. Śniadanko, herbatka, do góry, pod krzyż i lecimy dalej do Porąbki. Jak widzieliście, miło zaskoczony jestem, bo po tylu różnych wizytach w różnych porach roku na Hrobaczej Łące pierwszy raz udało mi się wejść do środka, poznać właściciela. No i miejsce na pewno ma wielki potencjał. Jako osoba, która się włóczy po górach, która chodzę i odwiedzam różne miejsca, stwierdzam definitywnie, że miejsce ma potencjał, bo przecina tu się kilka szlaków. Można tutaj dojść spacerówką taką z Porąbki, drogą przeciwpożarową. Natomiast wydaje mi się, że nie rozpoczęto w ogóle budować ten potencjał. No dobra, ale my tu o szlaku beskidzkim dzisiaj. Słoneczko, jak widzicie, wyszło. My jesteśmy po drugim śniadanku. Jest godzina 11:30. Startujemy z Hrobaczej Łąki. Weszła bułeczka.
Weszły pieczątki, kupione magnesy, kupiona herbata cytryną w schronisku i oczywiście rozbite jajeczko na twardo, pyszne. Daje nam trochę energii i suniemy dalej. Jesteśmy już za krzyżem. Jak widzicie, słońce się wyłoniło. Wrzucę wam tutaj to, co się udało zrobić z platformy jeszcze raz, już po wyjściu z schroniska. A tymczasem spójrzcie, jak pięknie i jesteśmy na rozbiciu szlaku zielonego, czerwonego w boku. Proszę, jak pięknie słoneczko oświetla naszą zieleń, a my sobie suniemy teraz do zapory w Porąbce, gdzie przekroczymy wodę, sołę i będziemy wspinać się dalej na Żar. No i kochani, mamy Porąbkę, zaporę w Porąbce. Teraz kawałek jeszcze i będziemy bić kawałeczek asfaltem tam na zaporze na drugą stronę. No i delikatnie do góry, delikatnie oczywiście z uśmiechem. Co nas tutaj czeka? Widoki fajne. Zejście z Hrobaczej Łąki do Porąbki przez te kamole, czuć kolana. Jest to dla kolan na pewno duże obciążenie. No zobaczymy. Myślę, że teraz trochę po płaskim, trochę się napoimy oddechu i kierunek Żar. No to co? Myślę, że nie będzie oddechu na górę Żar, żeby kręcić, więc widzimy się na górze. <laughs> Kochani, właśnie mamy głupawkę. Siedzimy sobie, no już prawie pod górą Żar. Podziwiamy, nie wiem, czy na kamerze to będzie widać, czy to kamera odda. Spróbujemy to może troszkę powiększyć. No i teraz szukam, gdzie jest. Czekaj. W pierwszej kolejności mój paluszek. I tutaj, w tym miejscu, dobrze widzę? Nie, nie w tym miejscu. W tym miejscu jest krzyż na Hrobaczej Łące, tak? I myśmy od tego krzyża no, przyszli stamtąd i za tamtej górki, czyli gaiki z Bielska Straconki, a od krzyża całym tym pasmem, tak? I zeszliśmy tam w dół do Porąbki. Przeszliśmy na drugą stronę Soły. No i spinamy się, powiem wam, od poziomu Soły nie było prostego. Cały czas pod górkę. Tam pani Iza umiera. Proszę. Pani Iza, pani żyje?
Halo?
Żyję jeszcze.
Żyje? Dominik, oczywiście logistyka, czekolada.
Tak jest.
Nie będę podawać nazwy, żeby nie robić reklamy, bo nikt nam nie sponsoruje tego.
Przesuń się.
No to co, kochani? Energia.
Trzymajcie kciuki.
Trzymajcie kciuki, żebyśmy nie umarli. Pijemy wodę i marzymy już o zupie chmielowej na żarze. Do zobaczenia. No i co? Na żarze. Pani Zo, jak tam?
Jest już dobrze.
A czy pani już jakąś zupkę zamówiła?
Oczywiście, chmielową.
Kochani, zupeczka ten.
Zdróweczko.
A spójrzcie, jakie to są widoki. Całe pasmo. Tam widać z krzyżem na Hrobaczej. Wcześniej.
Oh.
No przepiękne te widoki są.
No.
Siedzimy sobie na szczycie Żaru. Tutaj też zupka wchodzi. Żeby nie było, że ja poszczę.
Obowiązkowo.
To ja też.
Mhm.
No i kochani, czekamy na kurczaczka, frytkę. Wiedzie frytka, wiedzie suróweczka. Będą siły, zupka. Przybijemy pieczątki, kupimy magnesik dla siebie i dla przyjaciół i śmigamy dalej. Taka jeszcze mała przebiteczka, co tu jemy. Więc kochani, warto zaplanować postój na żarze, posilić się, no i dalej w drogę. Pojedzeni, napojeni, kupione suweniry, magnesy, pieczątka przybita, no i śmigamy. Proszę, spójrzcie, zbiornik na górze Żar. Tutaj ekipa, Dominik, Iza nas mija i zasuwamy w kierunku Kiczery. Następny postój na górze Kiczera. Gdziekolwiek to jest. No oczywiście Beskid Mały. Zapraszam. No i co? Stukamy obcasami i zasuwamy. Jak, Dominiku, stukasz obcasami? Pięknie. A to tak ci same chodzą, czy same lecą? Zobaczmy, jak tu idzie. Stuka pięknie. No i jesteśmy. Kiczera. Przepiękny widok. Pasmo, z którego zeszliśmy, przeszliśmy i jesteśmy na Kiczerze. Tam może mało efektywny, nie wiem czy widać. O, tutaj te takie place. To zbiornik wodny na Żarze. Aktualnie 2 lipiec jest w remoncie. Trwają prace, ale panorama, spójrzcie, przepiękna.
I w drugą stronę, aż tam. Nie wiem, czy będzie widać, ale chyba będzie widać. To trochę w tą stronę. O, tutaj gdzie mam nad kijkami mamy wieżę przekaźnikową na Skrzycznym, czyli najwyższy szczyt Beskidu Śląskiego. Króluje nad Szczyrkiem. A my idziemy tutaj przez najbliższy zagajniczek. Pani Iza odpoczywa. Tam takie widzicie stertę kamieni. To tam pochowaliśmy Dominika. I my idziemy tutaj przez lasek. Pokażę wam, jak wygląda wiata. Żeby rozwiać wszelkie spekulacje, proszę odwołać alarmy, proszę nie przekazywać policji nagrania. Dominik żyje, jest cały i zdrowy, szczęśliwy, a my sobie tutaj przez ten lasek w kierunku wiaty, gdzie spokojnie, zresztą chłopaki i uczestnicy Małego Szlaku Beskidzkiego często pokazują, że spokojnie tam można przenocować, odpocząć, zrobić sobie przerwę posiłkową i jest po prostu fajnie. I jesteśmy na Kiczerze, taka wiatka i takie piękne widoki. Jakby ktoś z Was tutaj nocował, to tu jest kierunek wschodu słońca.
Polecam.
Polecamy, tak, byliśmy tu już nieraz na wschodzie słońca. Jest magia. A my co? Odpoczynek, woda i cieszymy się 22 kilometrem w bucie. I kochani, jaka radość! Planowaliśmy potrójną. Już wiemy, że niby 4 km, ale myślę, że nie ma czwartego, który nas niósł. Jesteśmy na Kocierzy. Będziemy sobie tutaj organizować nocleg. Pewnie w lesie, a co? Wilki nas nie zjedzą. Wszyscy tak śmierdzą, że ani niedźwiedź nie podejdzie, ani wilk. No. Prawda?
Tak jest, mamy swojego niedźwiedzia do obrony, także.
Mamy swojego niedźwiedzia. Kochani, lecimy do karczmy, coś zjemy i jutro zapraszamy Was na dzień drugi Małego Szlaku Beskidzkiego. Nie mówimy, dokąd będziemy jutro chcieli dojść, bo jak widzicie, różnie z tym jest, ale ważne, że są uśmiechy. I teraz wam to udowodnię.
Jest jeden uśmiech. Mój to cały czas widzicie? Chociaż wam powiem, mam co dźwigać. I z tyłu, i z przodu. Niestety jeszcze. I uśmiech mojej małżowinki. Izabelka. Izabelka ma już powiedzmy dość. Kochani, no to co? Jutro dzień drugi. Dzień pierwszy uważam za zakończony.